Witajcie. 16 grudnia 2021 roku wrzuciłem na swój kanał pierwszy film. W sensie nie do końca pierwszy, bo wcześniej był jeszcze jeden, ale uznajmy, że ten był pierwszy. Czy raczej zapoczątkował to, co ja kontynuuję teraz, w postaci m.in. tego filmiku. Dlatego właśnie 16 grudnia będę uznawał za rocznicę kanału. Wiecie, już od dłuższego czasu myślałem, by zrobić coś właśnie na ten już rok, okrągły rok od wrzucenia mojego pierwszego filmu na kanał. I rzecz jasna się spóźniłem, <laughs> bo ja to ja i w sumie już nie zamierzam dawać żadnych głupich wymówek. <laughs> Zwyczajnie to przespałem, bo jestem zajebisty. Ale chciałem zrobić taką subiektywną listę. Co się zmieniło, co się nie zmieniło, co osiągnąłem lub czego nie osiągnąłem, jeśli chodzi o ten kanał. Chciałbym robić takie listy co roku, głównie dla celów informacyjnych, dla siebie oraz dla was, żebyście widzieli, co udało mi się osiągnąć między innymi dzięki wam. W końcu robię te filmy nie tylko dla siebie, ale też dla was. Dlatego zróbmy taki szybki przegląd. Zacznijmy może od czegoś, co jako jedne z pierwszych rzuca się w oczy, czyli liczba subskrybentów. Od zera udało mi się w rok zebrać aż 307 osób subskrybujących ten kanał. Jest to, przynajmniej jak dla mnie, wynik niesamowity. Bardzo wam za to dziękuję. Jest to naprawdę budujące, kiedy widzę tyle osób, które no może nie zrobiły wiele, tak? Niektórzy mogą się spierać, że naciśnięcie jakiegoś czerwonego guziczka to niedużo, ale dla mnie to naprawdę motywujące. Dziękuję wam, tak po prostu. Poza tym, moja najliczniejsza seria na kanale, czyli czytanie słabych creepypast, ma już 25 odcinków, zaś najpopularniejszymi filmami na kanale są, w sumie ku mojemu zaskoczeniu, YouTube Iceberg, część pierwsza oraz druga. Przy czym to pierwsze ma aż 14 tysięcy wyświetleń, co jak na mnie, jak na kanał z w sumie małą ilością wyświetleń, <laughs> z małą ilością subskrypcji jest liczbą kosmiczną, a część druga ma 6,9 tysięcy. <laughs> No, ale się fajnie złożyło. Wow, w sensie nie spodziewałbym się, że te filmy odniosą aż taki sukces, tym bardziej, że w większości są pod nimi zostawiane same lajki. Jest to dla mnie tym bardziej szokujące, patrząc na ich jakość, w sensie wtedy dawałem z siebie wszystko i nadal daję <laughs> z siebie wszystko, by nagrać te filmy, ale jak dla mnie strasznie się zestarzały. Mimo że nagrałem je niecały rok temu, to no, dzisiaj zrobiłbym je po prostu inaczej. Najbardziej odstaje według mnie jakość dźwięku. Aktualnie mam mikrofon, wtedy używałem jeszcze takiego mikrofoniku wbudowanego w słuchawki. Chyba słychać, i tym bardziej szokuje mnie pozytywny odbiór tych filmów. I naprawdę cieszę się, że zwracaliście uwagę głównie na to, co ja w nich mówiłem, a nie na <laughs> ogólną jakość techniczną.
No i naprawdę cieszy mnie to, jak reagujecie na moje filmy. W sumie znaczna większość komentarzy, jakie otrzymałem, no to była albo uzasadniona krytyka, która rzeczywiście, w sumie nawet nie krytyka, po prostu cenne porady, które pomagały mi tworzyć lepsze filmy. No, albo po prostu pozytywne komentarze, które zwyczajnie budowały mnie na duchu. Bardzo wam dziękuję za to. Tak więc jeszcze raz poproszę was o komentarze. No i zwyczajnie napiszcie, czego chcecie widzieć więcej na tym kanale, co powinienem może zmienić, jak się polepszyć. <laughs> No i jeszcze raz po raz ostatni już dziękuję wam za to, że ze mną jesteście, za to, że poprawiacie mój dzień, nawet jeśli ja nie postuję aż tak często, mimo że mógłbym. Dziękuję wam. Jesteście super. Do usłyszenia. Cześć.